Witajcie kochani. Dzisiaj będziemy w naszej szkole magii. Tak, dzisiejsza lekcja będzie o muzyce filmowej. No to zaczynamy. Oczywiście nasza lekcja nie będzie się niczym różniła od tej lekcji w szkole, dlatego zaczynamy od utworu, który dobrze znamy, ale nie bardzo wiemy, skąd on pochodzi. Więc dzisiaj posłuchamy sobie Walc cukrowej wróżki Piotra Czajkowskiego. Tak, kwiecień jest miesiącem Piotra Czajkowskiego, więc trochę Wam o nim opowiem. Piotr Czajkowski, rosyjski kompozytor XIX-wieczny. Podkreśliłam tak ten rosyjski, ponieważ był bardzo znany z tego, że wykorzystywał w swojej twórczości folklor rosyjski i muzykę ludową. Tak jak u nas Chopin wykorzystywał ludową muzykę polską, te wszystkie polonezy, oberki, mazury, tak Czajkowski wykorzystywał folklor ludowy, folklor rosyjski. Oni w ogóle tworzyli mniej więcej w tym samym czasie. Dlatego może wtedy była taka moda po prostu na wykorzystywanie muzyki ludowej. Ale co ciekawe, Piotr Czajkowski stworzył pierwszy swój utwór, pierwszą piosenkę w wieku 4 lat. Napisał piosenkę, która się nazywała Nasza mama w Petersburgu. Tak, a dzisiaj będziemy słuchać sobie bardzo charakterystycznego utworu Walc cukrowej wróżki, który pochodzi z baletu Piotra Czajkowskiego Dziadek do orzechów. I w tym balecie właśnie jest wiele takich tańców, bo jest na przykład walc kwiatów też, ale to będziemy sobie słuchali na każdej lekcji po kolei. No to teraz walc, dlaczego dzisiaj wybrałam ten walc cukrowej wróżki? Ponieważ on jest taki charakterystyczny, bo wykorzystuje tam Piotr Czajkowski nowy instrument, czelestę. To jest taki instrument, który ma brzmienie mniej więcej pomiędzy właściwie fortepianem a dzwonkami. I jak była premiera tego baletu, to tak spodobało się to publiczności, że musieli 6 razy bisować. Wyobrażacie to sobie? Ja jako muzyk byłabym bardzo zmęczona. <laughs> Zagrać cały balet, a potem jeszcze bisować. No ale takie były wymogi publiczności, tak się podobało, więc jestem ciekawa, czy Wam też się spodoba. I teraz uwaga, uwaga, słuchamy. Walc cukrowej wróżki z baletu Dziadek do orzechów Piotr Czajkowski. Ta czelesta to jest.
Super, to jest tak baśniowe, wspaniałe. Ja sobie wyobrażam, jak te baletnice tańczą, no niesamowite. Dobra, to przechodzimy dalej. A więc teraz przechodzimy do tematu naszej lekcji, czyli do muzyki filmowej. Co to jest właściwie muzyka filmowa? To ta muzyka, która nam towarzyszy podczas oglądania filmu. My często na nią nie zwracamy uwagi, bo tak jest wpleciona w akcję samego filmu, że często nawet nie zauważamy, że ona tam gdzieś jest, a ona nam pomaga odbierać emocje. I to jest w niej najważniejsze. Ale zaczynając od początku. Skąd w ogóle wzięło się to, że w czasie filmu, czyli oglądania jakichś obrazków, słyszymy też muzykę? Wyobraźcie sobie, że już wtedy, kiedy bracia Lumière tworzyli pierwsze filmy, to były jeszcze filmy nieme, to oni sobie wymyślili, że w czasie projekcji tego filmu super by było, gdyby ktoś grał na pianinie, bo wtedy by zagłuszył szum projektora. No dzisiaj mamy to wszystko bardzo cichutkie, ale wtedy to musiało naprawdę bardzo robić wielki hałas. Dlatego potrzebowali jakiegoś instrumentalistę, który będzie Ilustrował muzyką to, co dzieje się na ekranie. No i tak zaczęła muzyka towarzyszyć filmowi. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o paru kompozytorach muzyki filmowej, którzy są niesamowici i których powinniście znać, chociażby kojarzyć ich nazwiska. A często jest tak, że nie kojarzymy tych nazwisk, ale kojarzymy filmy, do których stworzyli muzykę. Więc teraz Wy będziecie mądrzejsi o to i będziecie już wiedzieć, że na przykład do Harry'ego Pottera muzykę napisał John Williams. I ja Wam teraz trochę o nim opowiem. John Williams to amerykański kompozytor, który tworzył muzykę do takich filmów jak właśnie Harry Potter, Star Warsy, czyli Gwiezdne Wojny, E.T., do mojego takiego filmu, który bardzo lubię, Lista Schindlera, możecie go jeszcze nie kojarzyć, ale bardzo Wam polecam. Jeszcze napisał muzykę do Parku Jurajskiego. I w ogóle to był niesamowity człowiek. Wyobraźcie sobie, że on był nominowany 52 razy do Oscarów, czyli do takiej bardzo prestiżowej nagrody, która jest przyznawana twórcom filmów. No, był nominowany 52 razy. Nie ma człowieka, który byłby więcej nominowany do tych nagród. Zdobył Oscara 5 razy. Ale teraz posłuchamy sobie jego muzyki. A co myślicie, że Wam puszczę? Na początek był Harry Potter, a teraz będzie... Tak, będzie muzyka z Gwiezdnych Wojen. Więc uwaga! Niech moc będzie z Wami.
No niesamowite, ja to uwielbiam, bo ten motyw, który tam jest na samym początku, wszyscy znają i wszyscy wiedzą, że jak to słyszą, to zaraz będzie nadciągać jakiś statek kosmiczny, przenosimy się w kosmos i wszyscy już to kojarzą. Właśnie, bo chodzi o ten motyw. Motyw, który pomaga nam śledzić akcję całego filmu. I wtedy nam łatwiej odbierać ten film. Ten motyw pojawia się przez cały film i na końcu rozbrzmiewa w pełnej krasie. Zazwyczaj tak jest w całym filmie. Zwróćcie na to uwagę. A motyw to jest jakaś kompozycja paru nut, paru dźwięków w układzie rytmicznym, który kojarzymy i który jest dla nas bardzo rozpoznawalny. W ogóle już takim, jak to się mówi? Takim inicjatorem, pierwszym człowiekiem, który wprowadził taki motyw bardzo charakterystyczny, był Beethoven. Pamiętacie piątą symfonię Beethovena? Ta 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 ta, ta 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 ta. No oczywiście wszyscy to kojarzą i wszyscy wiedzą, że to jest Beethoven, właśnie dzięki motywowi. A teraz przechodzimy do kolejnego kompozytora. Kolejnym kompozytorem, którego chcę Wam przedstawić, jest Ennio Morricone. Ennio Morricone pochodzi z Włoch i wyobraźcie sobie, że jest twórcą muzyki do ponad 500 filmów. Ja mam wrażenie, że ja tylu nie zobaczyłam w całym moim życiu. To znaczy moje życie nie jest jakoś szczególnie długie, ale naprawdę oglądam dużo filmów, tak mi się wydaje, a on napisał muzykę do ponad 500. Fakt, że żyje 91 lat, więc ma trochę więcej tego czasu niż ja. No ale chcę Wam przedstawić, jak on tworzy i w ogóle jakie emocje przedstawia, bo to jest najważniejsze w muzyce filmowej, że ona pomaga nam wczuć się w emocje bohatera. I nie tylko widzimy obraz, więc nie tylko widzimy to, co on robi i jak działa, ale też możemy sobie wyobrazić, możemy poczuć to, co on czuje i to, co on myśli. I zapytałam się mojego chłopaka, co mu się właśnie najbardziej podoba w muzyce filmowej i słuchajcie, napisał mi takie super zdanie i ja Wam teraz je przeczytam. Kiedy widzę, jak bohater się zachowuje, wiem, jak reaguje i co robi. A kiedy słyszę muzykę, wiem, jak on się czuje. No po prostu to jest kwintesencja muzyki filmowej. Więc ja Wam teraz chcę przedstawić utwór, który myślę, że najbardziej działa na jakąś emocjonalność i to jest niesamowite, że ja nawet za bardzo nie kojarzę filmu, z którego on pochodzi. Wiem, że to się nazywa film Misja, ale nie widziałam go i nie zapadł mi tak w pamięci, a muzyka, która była w tym filmie, bardzo zapadła mi w pamięć i bardzo często ją sobie słucham i często też ją gram.
A teraz chcę Wam ją przedstawić. Jest to obój Gabriela z filmu Misja Ennio Morricone i będziecie mogli posłuchać dźwięku oboju. To jest taki instrument dęty, który jest drewniany. <laughs> Nie wiem, co Wam mogę jeszcze powiedzieć o dętym, drewnianym. Dobra, posłuchamy obój Gabriela, Ennio Morricone. Jest to chyba jeden z najbardziej charakterystycznych utworów na obój właśnie. Posłuchajcie jego dźwięku. To jest właśnie ten obój. Niesamowite. Wspaniale, że tak dźwiękami i linią melodyczną można wyrazić emocje i tak działać na serduszko. To jest po prostu wspaniałe. Dobra, ale nie będę się dalej tak rozmarzać i odpływać. Przechodzimy dalej. Chciałam Wam opowiedzieć o dosyć nowym filmie, który powstał w tamtym roku, miał premierę w tamtym roku. Jest to film Joker. I właśnie chciałam Wam opowiedzieć o muzyce, która powstała do niego, ponieważ jest to dosyć nietypowa muzyka, ponieważ powstała jeszcze przed nagraniem obrazu filmu. Czyli najpierw była muzyka, a potem był film. To chyba jest pierwszy taki przypadek, bo zazwyczaj najpierw się nakręca sceny, najpierw się nakręca obraz, a potem dopiero reżyser spotyka się z kompozytorem i reżyser opowiada o tym, co chciałby, żeby tutaj widzowie poczuli, czy to ma być wesoła scena, czy bardziej depresyjna, czy bardziej smutna, czy taka, która tworzy nadzieję i jak to ma działać na widza. A tutaj było odwrotnie. Najpierw pani, uwaga, teraz jest bardzo trudne nazwisko, Hildur Guðnadóttir Nie jestem pewna. Wygooglujcie sobie w Google Tłumacz, pan Wam tam powie dokładnie, jak to się czyta. A to jest islandzka kompozytorka, która właśnie w tym roku zdobyła Oscara za muzykę do filmu Joker. I ja się nie dziwię, bo to jest niesamowita muzyka, która jest niesamowitym nośnikiem emocji i ja Wam ją teraz puszczę. Więc wyobraźcie sobie, ja Wam puszczam muzykę i Wy teraz jesteście aktorami, którzy tworzą postać do tej muzyki. Właśnie tak było w przypadku Joaquina Phoenixa, który tworzył postać, kreował postać Jokera. Najpierw usłyszał muzykę, a potem dopiero zaczął tworzyć tą postać i zaczął grać sceny. Więc teraz mam dla Was zadanie. Posłuchajcie muzyki i zastanówcie się, jakie emocje by teraz w Was były. Myślę, że taki fragment nam wystarczy. Ja mam za każdym razem ciary, jak słucham tego utworu. I mam nadzieję, że sobie wyobraziliście, jakie emocje by mogły teraz w Was buzować i jakie emocje byście mogli przekazać swoją postacią. Ale opowiedziałam Wam o tej właśnie muzyce z filmu Joker, ponieważ ona wygrała, tak jak już wspominałam, Oscara za muzykę do tego filmu. Ale były inne filmy, które były nominowane za muzykę i ta muzyka też była również wspaniała. Na przykład muzyka do Małych Kobietek, którą napisał Aleksander Desplat. Ja ostatnio sobie cały czas słucham tego soundtracka i Wam też bardzo to polecam.
A Aleksander Desplat tworzył też muzykę do Harry'ego Pottera, ale do późniejszych części. John Williams tworzył do pierwszych trzech chyba części, a później Aleksander Desplat. Więc jeżeli jesteście fanami Harry'ego Pottera, to może zauważyliście różnicę w muzyce pierwszych trzech części, a kolejnych części. A jeszcze był jeden film nominowany za muzykę, który bardzo mi się podobał. Jest to film 1917 i właśnie muzykę do niego napisał Thomas Newman. To też jest taki bardzo sławny kompozytor, którego warto sobie tam wygooglować i może poczytać coś o nim. Polecam. Zainteresujcie się, bo paru kompozytorów Wam tutaj przedstawiłam. Możecie sobie poczytać więcej o nich. To jest John Williams, Ennio Morricone, Hildur Guðnadóttir, Aleksander Desplat i Thomas Newman. Więc taka wspaniała piątka. Poczytajcie sobie o nich więcej, możecie mi też coś napisać. No i oczywiście czekam na Wasze linki z muzyką. Może teraz zrobimy tak, że to będą linki z muzyką filmową. Co Wam się najbardziej spodobało i może sobie stworzymy taką playlistę muzyki filmowej Szkoły Podstawowej nr 4 w Świętochłowicach. Co Wy na to? Czekam na Wasze linki. Teraz się możecie pośmiać. Dobra. Bardzo charakterystyczny. Z muzyką.